Cześć, hej, witajcie, z tej strony Odine. Jak widzicie, jesteśmy w demie Dooma. Tak, ja nie zdecydowałem się, żeby kupić jeszcze pełnej wersji, choć gra wygląda ciekawie i sobie dzisiaj sprawdzimy, czy warto. Gra obecnie staniała, na początku kosztowała chyba około 190 zł, co jak dla mnie jest przesadą jak na grę na PC-ta. I teraz kosztuje około 100 zł na takich stronach z kodami jak G2A czy tam coś tam. Dobra, ja tutaj nic nie grałem. Tak, nie kontynuuj. Fuck, ja tutaj nic nie robiłem. Rozpocznij demo. Dobra, choć nie brakuje tu wyzwań, to ja chcę żyć. Ja chcę tylko rozegrać sobie to demo i zobaczyć. Ogólnie gra mi się nawet podoba. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Spróbujemy rozegrać całe demo. Tutaj zakładam słuchawki. Lolol, których nie miałem na początku. Okej, spacja, aby kontynuować.
Są brutalne, nieustraszone i bezlitosne.
Po polsku.
Lecz ty, ty będziesz gorszy. Walcz, zabijaj aż do końca.
Będę. Ja, bądź jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Będę. Oh my god, jaka ta gra jest głośna. To zauważyłem na początku. Dawajcie tutaj na połowę wszystko. Napisy też. Znów. Okej, jest głośno. I nieprzyjemne dość okoliczności. A możemy bić ręcznie coś? Może F? F. Ej, jak to ładnie wygląda wszystko, a propos. Kurde, jak ta fajnie gra wygląda. Wow, ten pistolet fajnie się mieni. Kolorami. Byliśmy przybici do łóżka jakimiś łańcuchami, znaczy przykuci. Ciekawe czemu. Coś tutaj hałasuje, jakiś stwór. Coś tam jest? Nie, jakiś robot, zbroja. Dobra, co mamy teraz zrobić? Please don't go... A, może tutaj rzeczywiście. E. Wow. Witaj, kobieto. Czy oni się modlili do nas? The fuck?
Musimy to opanować.
O, wszystko jest po polsku, nawet tutaj napisy. Jakieś zapytanie, echo, dobra. Tej zbroję dostajemy swoją. Super. Jesteśmy Space Marine. Ups. Jakieś retrospekcje nieprzyjemne. Okej, szybko się ubraliśmy. Jeszcze tylko hełm. Nie odbijamy się, więc nie widzimy swojej twarzy. No chyba tak nie będziemy widzieć całej gry. No, dobra, już jest wszystko ok. Trwa inwazja demonów. O, to kurde, mamy World of Warcraft Legion. Zgłoś błąd. Błąd, był już temat, był już błąd w innym temacie, zamykam wątek. Elektroda. Dobra.
Nie można określić przyczyny inwazji demonów przed ponownym włączeniem.
O, nie. To brzmi jak zadanie dla Space Marina. Uhu.
Jestem dr Samuel Hayden i dowodzę tym obiektem. Myślę, że możemy współpracować.
No, masz bardzo przyjemny głos, taki godny zaufania. Wcale nie brzmi jak demon. Wcale. Dokładnie. Pieprzcie. Co znaczy te... Fuck. To nie brzmi jak te małe zombiaczki. Halo? Dobra, tutaj się nauczymy robić. Bam. Tu, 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 ru, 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 ru. Ja tak się chyba odzyskuje życie, bo nie czytałem. Wow, ej, ej, spadaj koleś. Bam, kolanko. <coughs> No i fajnie. Czy to nie jest piękne? No i mamy broń jakąś. Oddawaj. Wszystko by chciał dla siebie. Okej, dostajemy. Okej, Q się zmienia broń. No i fajnie. Otwieramy jakoś te drzwi. Teraz dajcie mi się przetestować i zabawić. Elo!
Demoniczna obecność wysoka.
Hm.
Blokada w mocy.
Jakie to jest fajne. Hej! Ups. Hm. I to chyba trzeba zniszczyć. Fajnie. Teraz ich będzie więcej? Tak. Mogę tu wskoczyć? Mogę. No, wybuchające beczki.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
Wow, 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 wow.
Uuu. Gdzie ty jesteś? Ale chybiam. O, zobaczymy, jaki tu jest finisher. No. Dobra. Chodźcie tutaj. Tu jest jeszcze kilku... O! Hej!
Demoniczna obecność wysoka.
Jeszcze?
Blokada w mocy.
O, tutaj widziałem ciebie. O, dobra. Mam amunicję i apteczkę.
Obecność wyeliminowana.
Ta. A to się cieszę. Kamień z serca. Tu jest otwarte, bo się na zielono świeci. Hej, nie. Witaj, nieznajomy.
Może wszystko zepsuć.
Jak na imię masz? Czy jest...
Jestem gotów wziąć odpowiedzialność za straszliwe wydarzenia z ostatnich 24 godzin.
Super.
Ale zrozum, w ich świecie szukaliśmy tylko lepszej przyszłości dla człowieka. Wszystko
Chyba nie za bardzo mnie to obchodzi, wiecie?
Ale zapewniam,
Gościu, weź sobie coś na gardło, bo masz taki głos. To już jest koniec? To jest koniec bety? Demo? Przecież ono trwało z 3 sekundy. Myślałem, dobra. Z jednej strony się ucieszyłem, bo bym miał mało do wrzucania, ale z drugiej to było takie 3... O kurde, ładnie. 3 sekundy. O fuck, to chyba był zły pomysł. No nie. Jednak był dobry. Stamtąd tam. To jakiś wrak. Ej, nie, bo spłonę jak w tym, jak w Call of Duty. Masz ogniu. O, nie da się biegać, a może kontrolem coś? X. Świetnie mi poszło. BOOM! Szkoda, że te słabsze nie padają na strzał. A te aż na 3 jakieś. Hejo! Boom!
Yeah. Jesteś tam jeszcze? Jesteś. I hate. Dobra. F. Tu jeszcze jesteś, witam. Żegnam. Tu jeszcze jakiś jest. Elo. O, jeszcze jeden za mną. Mam 4 pociski. Koniec? Bo już nie słyszę ich ryków. Dobra, słyszę. No, świetnie strzelasz. Elo, koniec. Punkt kontrolny osiągnięty, super. Ogólnie pierwszy poziom jest do dyspozycji w demie, więc... Jej. Poziom niebieski, wymaga karty, no to... Trzeba znaleźć. Jak tam mogę przejść? A, dobra. Nie umiem. Może tędy jakoś kombinuję, no oczywiście. Witam. Oddaj mi swoją kartę. Dzięki. Ogólnie fajnie, że w ogóle twórcy zrobili demo. No, nie wszystkim chyba się chce w obecnych czasach. Albo może nie opłaca. Witam, mam już kartę. Superancko. Jakieś granaty. A tam. Ja samouczków nie potrzebuję. Jeszcze żyjesz. O, kontrolem się rzuca. No, dobrze, że przeczytałem samouczek. Hejo. Uuu. To było fajne. Ups. Dobra, lećmy tu po prostu przed siebie, nie ma się co rozglądać. Nie mamy całego dnia. Hejo.
No i ładnie. Bam. Punkt kontrolny osiągnięto. No i fajnie, cieszę się. Misja. Nie wiem, co tutaj się dzieje, co sobie mogę tutaj porobić. Nie obchodzi mnie to. Tam ulepszenia jakieś. A po co mi to? Dobra, mogę stąd iść? Chyba tak nie działa. Muszę iść gdzieś tam. Mapa jak w Skyrimie. Tu, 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 nie. Uuu, może będę jeździł tym. Choć wątpię. No dobra, tego już nie mogę użyć. O, tędy może. Są przeciwnicy, więc raczej tędy. Wow, a mi się nie chce z nimi walczyć, więc biegniemy. Hej. A tam. Daj mi spokój z jakimiś rzeczami. Nie chcę nic. Dobra. O Boże, co ja mogę tutaj zrobić? Odrzuć. Tora, kup, super. Lecimy. Wow. Tam nie mogę. Bum. Mało amunicja, co ja poradzę? Czy zbieram te jakieś rzeczy? No, to chyba nie tutaj. Tutaj? O, punkt kontrolny, to lecimy. Trzeba zrobić ten speedrun. Nie ma czasu tutaj na zabawy. Co to za dźwięki? Demoniczne. Nie, tamtędy przyszliśmy. Taki chcecie. Chcecie się bawić w taki sposób. Ups. Wow, tam była dziura. Hej, chodź tu. No nie, to nie, to i tak sobie wysadzę. Ja tu się śpieszę. Ups.
A ty dokąd? O, tam się ktoś tepnął. Ups. Niefortunnie. Spieprzaj. Spieprzaj. Przyjdzie i twoja kolej, no i proszę. Dobra, gdzie teraz? Wow, umrę zaraz. Trzeba ich zabić. Przywraca zdrowie, rzeczywiście. No i fajnie, teraz gdzie, teraz gdzie, teraz gdzie? Jeszcze ktoś tutaj jest. Spadać na ziemię. Wow, same nóżki zostały. Gdzie ty jesteś? Ja mam tej przewagę wysokości, gość. No jeszcze! No nie da się kucać. O, tędy, okej. Ja wolę jednak takie wąskie korytarze, wtedy wiem, gdzie iść dokładnie. Elo.
UAC. Minęło 220.
Super. O, Fazowski to był. Dobra, dalej, dalej.
Siódmego dnia Bóg odpoczął, ale pomyślmy tylko, gdzie byśmy teraz byli, gdyby pracował dalej. UAC dąży do doskonałości i dlatego wprowadziliśmy siedmiodniowy tydzień pracy. Teraz możecie codziennie wraz ze współpracownikami naprawiać świat. Nie ustawajmy w pracy, a będziemy osiągać coraz więcej.
Super. Możemy wejść tam, czy coś? Lamusie. O, możemy. Czyżby to był koniec misji? Tak. Następna mapa, w takiego wała. Kup grę. Może i kupię. Super oceny. Tutaj powinno być 5 na 5. Odine 140.